Dzień dobry Państwu. Mamy teraz w mediach temat Brunon K. Nazwisko zostało ujawnione, Brunon Kwiecień. Jest to doktor chemii z Krakowa. Jego sprawa jest, drodzy Państwo, głośna, dlatego że jest oskarżany o to, że planował wysadzenie Sejmu, ale planował nie sam, bo planował z oficerami służb specjalnych Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Drodzy Państwo, jak to jest możliwe, że służby specjalne pomagają w wysadzeniu Sejmu w Polsce i skazuje się wyrokiem karnym osobę, która do tych służb nie należy, a oficerów służb specjalnych A B W, którzy rzekomo mieli pomagać w tym, nie skazuje się. Oni są niewinni, oni wręcz przeciwnie, w procesie karnym oskarżają jako świadkowie Brunona Kwietnia. To jest właśnie prowokacja policyjna. I jaki jest cel? No celem na pewno nie jest tylko i wyłącznie wsadzenie do więzienia Brunona Kwietnia i zastraszenie reszty społeczeństwa, żeby nic nie wysadzali. Tylko chodzi o to, żeby pokazać, że służby specjalne działają, że jest zagrożenie terrorystyczne. No i teraz trzeba wprowadzić jakąś tam ustawę albo jakiś przepis, żeby poprawić bezpieczeństwo kraju. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Brunon Kwiecień siedział w areszcie tymczasowym trzy lata, czyli od dwa tysiące dwunastego roku, to drodzy Państwo, wtedy zahaczamy o okres, kiedy Bronisław Komorowski i struktury Platformy Obywatelskiej, która wtedy rządziła, zaostrzały na przykład ustawę o zgromadzeniach, że nie wolno nosić kominiarek, zasłaniać twarzy, że organizator zgromadzenia ponosi szczególną odpowiedzialność, jak dojdzie do jakichś tam incydentów. Czyli będzie odpowiadał za coś, czego sam nie zrobił albo nie zaplanował, tylko ktoś wyskoczył z takim pomysłem. I jeżeli weźmiemy pod uwagę taśmy prawdy opublikowane z tej restauracji Sowa i Przyjaciele, gdzie na przykład Bartłomiej Sienkiewicz, minister spraw wewnętrznych, czyli policja, wojsko, sądow-, yy, policja, sądownictwo, i jest tam taki wątek, że ambasadę rosyjską, tą budkę strażniczą, na jego y, polecenie służby specjalne podpalały. To mówi pani y, Bieńkowska. I teraz, drodzy Państwo, wszystko się układa w logiczną całość. Pokazują w telewizji na stoliczku telefon komórkowy, parę szpulek drutu miedzianego, silniczki z samochodów, no i kasetę wideo, na której mamy nagrany króciutki film wysadzenia kilku gram trotylu i słupy ziemi do góry. Mówi się o czterech tonach, drodzy Państwo, trotylu, które byłyby potrzebne do wysadzenia Sejmu. Skąd Brunon Kwiecień, drodzy Państwo, miałby wziąć cztery tony, tony trotylu? Przecież to trzeba albo kupić to, a to będzie ogromny koszt. Weźmy nawet skromnie licząc po, po sto złotych za kilogram trotylu, no to jest czterysta tysięcy. Albo musiałby zrobić razem z tymi oficerami Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego po prostu skok, napad na magazyn wojskowy i te cztery tony trotylu ukraść, żeby wysadzić. I to jest właśnie prowokacja policyjna. Dwóch oficerów Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w jakiś tam sposób zgłasza się do jakiejś osoby, która interesuje się polityką, prowadzą śliskie rozmowy, mętne rozmowy, a potem ją oskarżają o przygotowywanie zamachu. I jedyne dowody tak naprawdę w tej sprawie, drodzy Państwo, to są oskarżenia tych agentów bezpieczeństwa wewnętrznego, a reszta to są poszlaki. I podobną prowokację, z tą tylko różnicą, że miała twarde dowody, to była prowokacja zorganizowana przez byłego szefa C B A Mariusza Kamińskiego, który wre-, y, zorganizował zakup kontrolowany od małżeństwa Kwaśniewskich, Jolanty i Aleksandra Kwaśniewskich, pewnej rezydencji w Polsce i wyszło, że to jest rezydencja pod ich kontrolą, bo pieniądze do nich trafiły. Prowokacje policyjne to jest, drodzy Państwo, stały element pracy służb specjalnych i policji i nie wolno wchodzić w układy z osobami, których się nie zna, nie ma zaufania i które są, krótko mówiąc, podejrzane. I taki jest efekt. trzynaście lat więzienia dla Brunona K., który był namawiany, nakłaniany do dyskusji na temat wysadzenia Sejmu, które zostały uznane przez sąd na podstawie zeznań dwóch oficerów Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego za wystarczający dowód, żeby niewinnego człowieka skazać. I to można zrobić tak naprawdę z każdym Polakiem w naszym kraju, czyli niewinnego człowieka można skazać. Każdy normalny sąd, drodzy Państwo, biorąc pod uwagę całokształt, odrzuciłby oskarżenie, dlatego że nie można w ten sposób wkręcać człowieka, mając polecenie szefa służb specjalnych, który wysyła swoich ludzi, żeby znaleźli po prostu kozła ofiarnego, któremu później można przybić zarzuty i wsadzić go na trzynaście lat do więzienia. Nie sądzę, żeby w drugiej instancji, bo wyrok już zapadł trzynaście lat w pierwszej instancji, Brunon Kwiecień został uniewinniony. Myślę, że w drugiej instancji wyrok zostanie w jakiejś formie utrzymany, będzie mniejszy albo większy i będzie pan Brunon K. musiał zwrócić się do naszego prezydenta Andrzeja Dudy o ułaskawienie. I zobaczymy, jak zachowa się prezydent Andrzej Duda, który został wybrany dzięki poparciu Prawa i Sprawiedliwości. Drodzy Państwo, bo ta sprawa ma charakter polityczny, a nie terrorystyczny i to widać. To widać po tym, co pokazuje się jako dowody przedstawione przez tych oficerów. Telefonem nie można komórkowym wysadzić Sejmu, kilkoma drucikami miedzianymi na szpulce też nie można, jakimiś silniczkami z samochodów dla małych dzieci też nie można, drodzy Państwo, wysadzić Sejmu. To jest bzdura na resorach i w ogóle służby specjalne w Polsce nie powinny takimi rzeczami się zajmować. Dlatego, że jest jakaś skala ważności, a na tej skale ważności mamy korupcję w Polsce, przez którą duża część firm, które były w zarządzie Skarbu Państwa, zbankrutowała i dlatego po prostu nie macie pracy i jesteście kierowani po prostu do śmietników. I to widać, drodzy Państwo, po godzinie osiemnastej, jak już zapada zmrok, ile osób wychodzi w poszukiwaniu puszek do śmietników. Służby specjalne zawsze sobie znajdą kozła ofiarnego albo jakiś temat, że kogoś, drodzy Państwo, złapały albo oskarżyły. Ostatnio też był modny temat, zatrzymano człowieka, który był w Syrii i oskarżono go, że współpracował z państwem islamskim. Oni go szkolili, że on tutaj miał u nas organizować zam- zamachy. Wypisz, wymaluj temat Brunona K. Czy ktoś jeździł za facetem oskarżanym o to, że był w Syrii i sprawdzał, że państwo islamskie kazało mu zrobić zamachy w Polsce? Nie. To jest tylko, drodzy Państwo, poszlaka i fałszywe oskarżenie. Ale facet będzie siedział, dlatego że ktoś w służbach specjalnych chce pokazać, jak on dobrze, drodzy Państwo, pracuje. Dlatego bardzo mi jest żal tych ludzi, którzy autentycznie są wrabiani w sprawy kryminalne i jeszcze przy okazji dostają naprawdę duże wyroki za nic.
Dostają za nic duże wyroki, a ich sprawy sądowe nie mają nic wspólnego z żadną sprawiedliwością, z żadnymi prawami obowiązującymi sędziów, bo to są sprawy polityczne. Sędziowie już z góry mają werdykt ustalony, że dana osoba jest winna i trzeba ją skazać. To jest po prostu niedopuszczalne, bo tak jak Brunona Kwietnia, jak tą osobę, która była w państwie islamskim czy Syrii, drodzy Państwo, niesłusznie się aresztowuje, oskarża i pokazuje w telewizji, tak każdego z Was w tym kraju może chwycić policja czy A B W za byle co. Nawet za udział w jakiejś tam demonstracji, która jest nie na rękę rządowi, zamknąć w więzieniu, trzymać tam, oskarżyć i bez dowodów, tylko na podstawie samego oskarżenia skazać. I dobrym przykładem jest kampania Bronisława Komorowskiego, którą przegrał, wyborcza, gdzie jedna z osób w Kaliszu podniosła krzesło na wiecu z Bronisławem Komorowskim. Została oskarżona o zamach na Bronisława Komorowskiego i siedzi w tej chwili, a mamy końcówkę grudnia dwa tysiące piętnastego roku, już siedzi trzy miesiące w więzieniu i jest oskarżana o zamach, czyli próbę zamordowania Bronisława Komorowskiego. Drodzy Państwo, no takie mamy w tej chwili zachowania sądów, prokuratur i one są groźne dla każdego z Was, bo każdy z Was może być, tak jak mówiłem wcześniej, bezprawnie zatrzymany, oskarżony, aresztowany i w ogóle wyzuty ze społeczeństwa. I to jest możliwe tylko i wyłącznie dlatego, bo nie ma ław przysięgłych. Wyrok wydaje sędzia albo w składzie jednoosobowym, albo w składzie trzyosobowym, a nie ma ławy przysięgłych, czyli zwykłych ludzi, którzy uznają, czy dana osoba jest winna, czy jest niewinna, czy została wrobiona. A taki system mamy w Ameryce. Ci sędziowie to są zawodowi urzędnicy, a nie zawodowi święci. A mimo to mówi się, że są niezawiśli, nieusuwalni. I widzimy, jakie to są efekty, drodzy Państwo, jak ktoś ma glejt na nieomylność, na nieusuwalność, immunitet, że jest święty. Wynik jest taki, że popełniają przestępstwa na skórach zwykłych ludzi w Polsce. I z tym trzeba skończyć i z tym chcą skończyć partie wolnościowe i patriotyczne, dlatego że one mają wartości. Bóg, honor, ojczyzna, a nie wartości typu pieniądze. Jeżeli tego nie zrozumiecie, to będziecie w ciągu życia potykać się właśnie o przeszkody prawne i lądować w mamrze. I tego wam, no niestety, ale nie życzę. Dlatego chodźcie na wybory i nie głosujcie na ludzi z systemu, bo oni się dobierają nam nie tylko do kieszeni przez podatki, ale dobierają się nam do własnych tyłków, żeby nas wsadzać do więzień. I drodzy Państwo, na podstawie wymyślonych, z, z podrobionych dowodów po prostu organizować sprawy sądowe. A artykuł dwieście trzydziesty piąty Kodeksu Karnego wyraźnie mówi, że odpowiedzialności karnej podlega ten, kto podejmuje podstępne działania zmierzające do postawienia drugiej osoby przed sądem, skazania jej i w tym celu między innymi tworzy fałszywe dowody. Ja uważam, drodzy Państwo, że stosując ten artykuł Kodeksu Karnego, Brunon Kwiecień nigdy nie powinien zostać skazany. Natomiast widać, że jest odwrotnie i dlatego nie ma mowy, żeby głosować na partie systemowe, bo będziecie ponosić konsekwencje po prostu na własnej skórze. I tego, drodzy Państwo, Wam nie życzę. Przestrzegam przed tym i pokazuję Wam, jak to wygląda od kuchni.